Garfield. Jest to postać, która pochodzi z komiksów. Najpierw pojawiała się w komiksach, no Garfield się najpierw w komiksach pojawiał. Potem zrobili jakieś takie animacje w latach 90. Garfield and Friends, tak to się nazywało. Potem jeszcze zrobili dwa filmy o Garfieldzie. Live action. Garfield, którego teraz widzicie na reklamie, i znaczy na jakiej reklamie, na ekranie. Garfield i Garfield 2. Zrobili te dwa filmy live action. Zrobili jeszcze tam jakiś serial Garfield Show chyba. Nie oglądałem, tylko tak ze słuchu znam. Nie wiem, czy naprawdę istnieje, czy to jest jakiś pogłoski. Ale mogę was zapewnić, że w 2024 roku będzie animowana wersja filmu o Garfieldzie. Oczywiście ja tego na 100% nie wiem, ale gdzieś tak na 90% mogę wam powiedzieć, że będzie. I teraz wam dam informacje, które wiem o Garfield 2024. Po pierwsze, wiem, że będzie go w oryginalnej amerykańskiej, oczywiście oryginalnej ścieżce językowej dubbingował Chris Pratt. Będzie go dubbingował szczerze. Już w kwietniu, czy tam w maju będziemy mieli okazję zobaczyć Mario w jego wykonaniu. On jest taki niezły do komedyjek. W The Lego Movie się nieźle sprawdził. The Lego Movie 2. Szkoda, że choć nie zrobili czwórki. Szkoda. Ale jak zobaczyłem polski zwiastun Mario, to się zawiodłem. Źle zdubbingowali. Dobra. Wolałbym to po angielsku zobaczyć Mario, szczerze tak. Bo amerykański zwiastun był 100 razy lepszy. I teraz przed wami będzie design Garfielda. Czy jesteście gotowi? Tak. Coś takiego. Tak będzie wyglądał nowy Garfield. Fajne futerko, fajne szczegóły futra. Ale od kiedy Garfield ma różowy nos, oczy ma też fajne, żółte, tylko szkoda, że nie zrobili nawiązania, bo w oryginale ma zielone, nie? To troszeczkę zawiedli tymi żółtymi, choć to może być tylko pod światłem, może tak jest tylko na plakacie, bo to jest plakat tylko. Może być w oryginale inaczej trochę. Co by tu jeszcze powiedzieć za dużo o tym filmie, jakoś tak specjalnie nie wiem. Musiałem... Pełna obsada jeszcze nie jest ujawniona.
Ale jedno wiem na pewno. Polski dubbing zawiedzie. Zawiedzie nas wszystkich. Polski dubbing prawie że zawsze zawodzi. To znaczy jakby tak przy Madagaskarze i przy Shreku i przy Kocie w butach tym nowym, to jakby polski dubbing nawet sobie poradził. Przy Mario wątpię. Ale dobra, to na razie wszystko, co wiem o Garfieldzie z 2024 roku. Jeżeli dowiem się więcej, będę was o tym informował, nie? To jest chyba pierwszy polski film. No tak, to jest... Nie, to jest... Nie wiem. Jak ktoś to ogląda, to możecie zobaczyć na YouTube, czy był przede mną jakiś polski film o tym Garfieldzie. Dobra. Ja się z wami żegnam. Naua.